Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 19. Przed nami widzimy akcja sadzenie ziemniaków. Wypożyczona oczywiście nasza, nie nasza, ale przez chwilę sadzarka, nasza ładowarka i przyczepa z sadzeniakami, o. I najpierw trzeba wziąć coś takiego. Tak, akcyjka, że mamy. No i tu wysypujemy. O, proszę bardzo. Pięknie. Jak widzicie. Odpalamy ładowarkę i ładujemy. O Jezu. A to głośne, to ładowarka naprawdę. To powinno być rozłożone. Jak się ładuje, czy złożone? Nie wiem. Chyba nie, tak powinno być. O, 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 a w który to się... O, pięknie. Tylko, że... O, dobra. O. I pięknie ładujemy. Ty to jedna łyżka to ile będzie procent? 32. Czy ja tu pójdzie cała przyczepa? Ja myślę, że za dużo tego wziąłem, a tu... O. To będzie trzeba dowozić. Pęk. Wsiadamy. Kiprujemy. Bierzemy. 32, to teraz będzie 64. Nie, no i jeszcze jedna łyżka. Ojej, to... I jeszcze jedna. Oj, ale tu wystrzeliło naprawdę. A może ze środka? Czy mi się uda? Oczywiście tak. Na siebie, o. I do dołu. No jest dobrze. Najpierw musi zapalić. Przecież ja nie chcę nic robić.
Dobra. Yeah, pierdziele. Wiecie, o czym zapomniałem. Przecież on ma tego, nawóz płynny. Więc co tu zrobić? Trzeba będzie pojechać. Może zrobię cięcie i pojadę po ten nawóz. Dobra, już nalałem. Widzicie? Samochodem się przyjechało. No to nie mój, ale się wzięło. Rozkładamy kopaczkę. No nie, no jednak trzeba było tak to zrobić, a nie tak sypać. No, rozłożyć trzeba było. Ale dobra, nieważne. Tak myślę, że to no, chyba będzie dobrze. Bo to, no tu można, ale no i tu będzie zbożem jakimś. Niech będzie obsiane, bo ty, a ty 6 metrów? No. B opuszczamy i leci. No i ładnie idzie sobie. Ty, a tutaj jest coś. Oho, ho. Jeżeli on natrafi na jakąś... Ty, a ten ma znów... Bardzo cichy jest. Jeżeli trafi na jakąś górkę, to będzie miał przewalony. Dubeks. A widać perfekcyjnie, jak idą pojedyncze te.
Ty to bardzo, bardzo dużo. No tak jest połowa odcineczka już. No to wszystko zajęło troszkę, ale to cięcie, to więc tam będzie. A no to jest pole te, co się talerzowało w poprzednim odcinku. Chociaż ty. A jest dobra, jest dobrze. Jest dobrze. To dobrze. Więc miałem zaczepić go do... Znaczy ten sadzarkę do tego mniejszego, ale nie... O, gdzieś chyba dotąd będzie. Tak mi się wydaje, bo... No prawie tam się weźmie później. Chociaż jakby było bez nawozu, to by ładniej trochę wyglądało, ale dobrze jest. Tak. Ale tu będzie zbierania naprawdę troszeczkę. Ale ładne te tekstury. Tu się... Jak to jest? Ty, a to nie jest takie... No nie, to taka bardziej formownica. Ale no inaczej to wygląda. To w tej... A to nie jest w tej... O, w tej? O właśnie, widzicie? Pu, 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 fu. To jest bardziej na to teksturę. A tutaj to... Za bardzo. No nie, nie. Nie ma takiej możliwości nawet. Ty, ja to... Nie no. Do ciągnika nie będę tego, bo to... O, 1, 8, 1, 6. Tym nie będę zbierał. Co to jest? No ja nie. Za długo. O Jezus.
Co? Coś dziwne dźwięki są. Pęk, pęk. A może se odpalimy. O. A no jo, odpalimy se, no. Fajnie. Ale tego nie widać prawie, to jak ja mam to? O. W tym słupie to się przechodzi. Zobaczymy, ale to przybrzydłe jest. Chociaż może realnie. Tak. Nie no, jest dobrze. Przecież ci będzie ci tak widać jak... Tak, zobaczymy jak to będzie. O, właśnie, sprzedałem pszenicy, ale zostało mi jeszcze tyle, bo nie chciało mi się już jechać, bo cena spadła i tyle. I tyle. A nie, dobrze, to wszystko będzie. Bo jeszcze soję trzeba sprzedać, a to jest tu. To może... A wtedy się chyba można już coś ten tego. Uuu. To się jadzie kołem? Znaczy niby coś tu jest źle. Nie, to się nie nadaje. Znaczy tak jakby, ale tym kołem by się jechało przecież to... Nie wiem, nie wiem. Czy bardzo pomału się jedzie, ty. No tak, bo to... No ale nieważne. Po prostu tak jest.
Może, a może nie. Zrobimy przy tym słupie. O nie, i zakończymy to, bo tu jeszcze dużo pola jest. Oj tak. Widzisz z tego? Można by było przyjechać, ale... O Jezus. Tak? Ojej, jej. Ty, ja, ty, troszkę to nie za bardzo, tak. Ale dobra. No właśnie. To nie a, dobra, dobra. Niech będzie. Się nie sadzi chyba tak blisko. Ja wiem. O, podnosimy. No i pięknie. No tak. O Jezus, tyle co się jeszcze w jednym tyle to za dużo. Więc to by było na tyle chyba w tym odcinku. Więc zostaw subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, łapkę w górę oraz komentarz. Więc do następnego. Cześć.